Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy, bardzo miło, że wpadłeś i na początek prośba do Ciebie o zostawienie łapy w górę pod tym filmem, dziękuję za każde kliknięcie. E, słuchajcie, dwa ciekawe, mam nadzieję, że ciekawe tematy na dzisiaj, do których sobie przejdziemy zaraz, dwa takie mocniejsze kupony od nas, e, ale o tym za chwilę, bo już dzisiaj chciałbym Was poinformować, że jest promocja na mecz Polski, kupon grany za dwa złote na zwycięstwo reprezentacji Polski, tak jak tu widzisz, z Estonią, no powinni sobie poradzić, daje cztery stówy, cztery stówy bonusa, jeżeli Polska wygra. O tej promocji powiem zaraz nieco więcej, jeżeli nie chcecie się słuchać bloku promocyjnego, spoko luz. Skipuj sobie do kuponów, nie ma najmniejszego problemu. Ja powiem o tej promocji, odpalimy konkurs, tak jak zawsze. E, zaproszę do wszystkich naszych grup i na spokojnie przejdziemy sobie do, no, do tych kuponów, które chciałbym dzisiaj e, omówić. Słuchajcie, e, na początek o tej promocji. Jest to promocja w Superbecie dla każdego nowego gracza. Jeżeli ktoś nie ma konta w Superbecie, nie miał wcześniej, to może sobie skorzystać. Pierwszy krok, żeby dwa złote zamienić, mam nadzieję, na czterysta złotych, to założenie konta w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zakładasz sobie konto, w trakcie zakładania konta akceptujesz zgody marketingowe, weryfikujesz konto gracza, wpłacasz minimum pięćdziesiąt złotych na to swoje konto gracza w Superbecie i z konta depozytowego, nie za żaden freebet, za dwa złote, za minimum dwa złote, grasz po prostu zwycięstwo Polski. To ma być singiel, nie żaden jakiś tam większy kupon, to ma być singiel tylko na zwycięstwo Polski i czekasz do czwartku. Jeżeli Polacy wygrają, mam nadzieję, że wygrają, to w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od Superbeta dostaniesz cztery stówy w bonusie na grę, obrót trzy razy dziewięćdziesiąt jeden, więc dwa złote można zamienić na cztery stówy. I to jest promocja dla każdego nowego gracza. Łopatologiczne założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta gracza, wpłacasz minimum pięćdziesiąt złotych i za dwa złote z konta depozytowego Polaków na czyste zwycięstwo i dawaj. Jeżeli Polacy wygrają, to w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin Superbet doładuje twoje konto gracza bonusem w wysokości czterystu złotych. Osoby zainteresowane, pierwszy komentarz pod tym filmem, założenie konta to jest minuta i, i możesz być już tak naprawdę gotowy. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, zapraszam na naszego Instagrama, na naszego Discorda, na dwa nasze pozostałe kanały Strefa Typów, Strefa Typerów. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Jesteście tam mile widziani i lecimy z konkursem, jak zawsze kasa w Superbecie do zgarnięcia, klasyczne dwie dychy. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy. Łapy w górę zostawić tutaj, pod tym filmem, właśnie teraz. Weź, weź no kliknij tą łapę w górę i w komentarzu tu powiesz dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Benficą a Lyonem. E, to jest Liga Mistrzów w piłce nożnej kobiet. Typujecie do dwudziestej pierwszej zero zero. E, dopisujcie swój nick gracza z Superbeta. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, bez nicku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I umówmy się, że liczy się regulaminowy czas gry. E, aha, tutaj jest mecz rewanżowy, więc okej. I tak, regulaminowy czas gry się liczy, komentarze do waszej dyspozycji, no i można brać udział w konkursie. I teraz słuchajcie, meritum dzisiejszego materiału. Stwierdziliśmy sobie z Andrzejem, że no skoro jest taka wielka nuda, jeżeli chodzi o europejską piłkę, bo wiadomo, jest zaraz mecz reprezentacji, ale no mimo wszystko bez ligówek weekendowych to jest nuda, to stwierdziliśmy, że hukniemy sobie dwa Kupony długoterminowe na europejskie ligi. I dzisiaj tak pokrótce chciałbym je omówić i zaczniemy sobie od kuponu Andrzeja. No stwierdziliśmy, że wrzucimy trochę więcej kasy, bo do końca sezonu ten kupon będzie utrzymany, więc w sumie to będzie inwestycja w emocje. Tak sobie to nazwijmy mądrze. E, słuchajcie, Andrzej, tak jak sobie to patrzyłem, no, no dosyć bezpiecznie on idzie, nie? Znaczy bezpieczniej niż ja, bo on ma, słuchajcie, kurs szesnaście przecinek trzynaście, dziewięć stów jest tu wsadzone, dwanaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt P L N-ów może wrócić, nie? I on ma, słuchajcie, tak. Eee, Liverpool pierwsze miejsce, nie licząc Manchesteru City po kursie jeden osiemdziesiąt, czyli no zakładając, że... A to jest ciekawe w ogóle, bo to jest założenie zwycięstwo, zwycięzca bez Manchesteru City, czyli bierzemy pod uwagę, e, czyli po prostu... Ty, poczekaj, o co chodzi w tym becie? No to Liverpool musi wygrać, tak? W ogóle Premier League, zakładając, że Manchester City nie wygra, bo jeżeli Manchester City miałby wygrać, on by się i tak nie liczył. O ty, to ciekawie sobie to Andrzej wymyślił. Tutaj po kursie jeden osiemdziesiąt, tak, to jest klasyfikacja końcowa. Dalej mamy miejsca, aha, i on idzie już potem w miejsca jeden cztery. Tak jak widzicie, miejsca jeden cztery w Ekstraklasie na Legię, miejsce jeden cztery na Atletico Madryt, no ja to inaczej idę, po kursie jeden czterdzieści pięć. E, dalej mamy Serię A, miejsca jeden cztery e, Bolonia, e, mamy też e, miejsca jeden cztery Brest, czyli tutaj zdaniem Andrzeja Brest ten fantastyczny sezon utrzyma, bo oni no w tym sezonie grają dobrze, siedzą w tym czubie. I jeszcze Andrzej dorzucił do kuponu Lipsk też na miejscu jeden cztery na zakończenie sezonu, więc w sumie tutaj najwyższy kurs u Andrzeja ta Bolonia po kursie dwa dwadzieścia pięć i potem chyba w drugiej kolejności no ten Liverpool po kursie jeden osiemdziesiąt. No dziewięć stów tutaj Andrzejek wrzucone w jego kupon, dwanaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt może wrócić. Kupon nierozbity, aj ty Andrzej, aj ty Andrzej, e, można by powiedzieć. Nie no, żartuję, nie na Andrzeja, bo to ja grałem te kupony. W każdym razie e, na koncie strefujemy, można sobie zerknąć jeszcze na Superbecie, oczywiście, bo w Super Socjale e, kupony wrzucone. No to Andrzej będzie miał takie emocje do końca europejskich rozgrywek. Mam nadzieję, że ten kupon się utrzyma i... i jakoś szybko się nie wykolei. No coś by się pewnie musiało stać, że ktoś tam z seriami by zaczął przegrywać e, z tych drużyn, które mają być zdaniem Andrzeja w topowej czwórce. No raczej emocje do końca sezonu, nie? I u mnie, słuchajcie, ja mam mniejszą stawkę, bo ja wrzuciłem czterysta czterdzieści, ale mój kurs całkowity e, to jest sześćdziesiąt jeden. Przy kursie Andrzeja, gdzie on miał szesnaście, no to jest duża różnica, nie? I u mnie tak, ja sobie wziąłem Galatasaray, bo wydaje mi się, że to oni, oni, oni jednak zgarną ligę. No po prostu zwycięstwo, nie? Wiadomo, że z Fenerbahce będą się bili do samego końca, ale w kogoś tutaj po prostu e, trzeba iść. No ja idę tutaj na swoim kuponie w stronę e, Galatasaray. Mam jeden cztery na Aston Villa, dwa piętnaście. Wiadomo, że oni grają chimerycznie, ale nie wszystkie e, ekipy z, z tego czubu e, grają jakoś e, Nie mają takiej stabilnej formy, że gdzieś tam bym się martwił o to, że na pewno Aston Villa nie zrobi jeden cztery. Aktualnie mają czwarte miejsce i trzy punkty przewagi nad Tottenhamu. Wiem, mecz więcej rozegrany, ale wydaje mi się, że są w stanie to zrobić. No to oczywiście między Aston Villą, Tottenhamem i może Manchesterem United rozegra się ta rywalizacja. Ja idę tutaj w Aston Villę po kursie dwa piętnaście, kuszący kurs moim zdaniem. Dalej mam jeden cztery Bilbao po kursie dwa zero, więc też mam kolejny taki dosyć wysoki kurs w porównaniu do tych kursów andrzejowych. Bilbao aktualnie czwarta lokata właśnie, pięćdziesiąt sześć punktów. No wiadomo, że piąte jest Atletico, pięćdziesiąt pięć punktów, ale Atletico gra dalej w Lidze Mistrzów. Wydaje mi się, że im, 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 koń, im bliżej końca sezonu, tym bardziej mogą być zmęczeni. Coś tam też na, narzekał Simeone, że piłkarze zmęczeni, trzeba dwa dni wolnego dać. No zobaczymy. Dla mnie tutaj Athletic Bilbao świetny sezon i top cztery utrzymają, a przynajmniej patrząc na ten kurs, to dla mnie to jest na tyle kuszące, że to biorę. Więc trzy pierwsze moje typy obgadane i mam jeszcze, słuchajcie, które to są moje? Te są moje. Mam jeszcze Roma jeden cztery, bo też wydaje mi się, że tam już naprawdę poukładane jest wszystko tak, jak być powinno i ta gra wygląda świetnie. No to wszyscy doskonale wiecie, że no świetnie grają, e, naprawdę fajne wyniki kręcone, a kurs też w stosunku do tego, co się dzieje aktualnie w tabeli, no dwa sześćdziesiąt pięć tutaj mamy e, kurs na Romę, że będą na pozycji jeden cztery, mogę wam szybko powiedzieć, wiadomo, że Inter poza zasięgiem. Roma aktualnie jest piąta, nie? To jest pięćdziesiąt jeden punktów, Bolonia jest czwarta, więc ja troszkę tutaj Andrzeja chcę wy, wykolegować, tą Bolonię zamienić na Romę. No wydaje mi się, że że będzie ciekawie. Trzy punkty różnicy między tymi ekipami i prawdopodobnie właśnie między tymi ekipami rozegra się, e, kto będzie na czwartym miejscu. Rzuciłem spadek Metz z Ligue jeden, bo, no bo są słabi po prostu na przestrzeni całego sezonu. I jeden cztery Dortmund po kursie dwa siedemdziesiąt pięć. Ja sobie zdecydowałem przycelować w, trochę, w takie trochę większe kursy. No tutaj Andrzej wziął ten Lipsk, nie? Z tego co pamiętam na swój kupon. Lipsk aktualnie piąty, punkt straty właśnie do Borussii. Obie ekipy ostatnio w lidze fajnie grają. E, wiadomo, że Borussia ma puchary dalej Ligę Mistrzów, więc tutaj może być to zmęczenie e, no ciut większe w stosunku do zawodników Lipska, ale ja idę tutaj w Borussię Dortmund. No i u mnie tak to się prezentuje, że słuchaj, z czterystu czterdziestu robi się dwadzieścia trzy koła, nie? Prawie dwadzieścia trzy czystego zysku, bo dwadzieścia trzy czterysta dwadzieścia trzy. Więc tak sobie na dzisiaj wykminiliśmy taki film właśnie z takimi kuponami i gdzieś tam będziemy pewnie omawiać te kupony na transmisji na żywo kolejnej, czy tam weekendowej, jak już ligówki wrócą, będziemy śledzić razem z wami to na bieżąco i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na spokojnie dzisiaj, na luziku, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, to by było na tyle. Jeszcze na koniec ci przypominam, że już teraz w Superbecie promocja, gdzie dwa złote możesz zamienić na złotych czterysta, grając zwycięstwo Polski z Estonią za dwa złote. Pierwszy krok, założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Oczywiście konta w Superbecie. Wery-, weryfikacja konta, akceptacja zgód marketingowych, czyli to, co zawsze robicie, depozyt na minimum pięćdziesiąt złotych.
I jesteś zapisany do tej promocji na czwartek, już nigdzie tam nic nie musisz szukać i z konta depozytowego nie za żaden freebet, za dwójeczkę dajesz Polskę i czekasz. Jak Polska wygra, to Superbet w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin wrzuca cztery stówy na twoje konto gracza i wszyscy są zadowoleni. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Za dzisiaj dziękuję. Jutro już pierwsze kupony pewnie na, na mecze reprezentacyjne, no i w czwartek stricte na czwartek, więc już od jutra troszkę emocje coraz większe, jeżeli chodzi o ten mecz Polaków, nie? Trzymajcie się, dobrego dzionka, uśmiechu na twarzy, pozdro siema, Elonara.